Nie wolno nam ufać takim rządzącym, którzy nas mordują. Teraz już nie wolno. Mamy materiał dowodowy w ręku. A ów jodek potasu to jest dzieło grubymi nićmi szyte. To nie przejdzie, bo to nie jest jodek potasu, to jest kolejna trucizna w postaci tabletki depopulacyjna. Nie wolno nam być naiwnym, ponieważ naszym rządzącym nie wierzymy, ponieważ nie reprezentują naszego dobra, to musimy w sposób podziemny, jak za minionych czasów okupacyjnych czy minionych, musimy to sprawdzić, co to jest ten jodek potasu. No ja już wiem, że to w tym jodku potasu są również inne rzeczy, takie na przykład jak ołów czy rtęć. No jakie to ma znaczenie zdrowotne i ochronne? Po co nam ta i inne trucizny? Nie możemy ufać naszym rządzącym i dać się znowu zatruć preparatem, który nam narzucają, dlatego że nasze życie jest życiem naszym. My nie jesteśmy własnością państwa, my nie jesteśmy do dyspozycji naszych rządzących. Są granice prawa naturalnego, które oni przekraczają. Wiarygodność stracili zupełnie i do tego doszło, że my nie mamy żadnych opcji do wyboru, by komuś zaufać, by nad nami jeszcze sprawował władzę. To już jest tak daleko posunięte, że teraz musimy się bronić, ostrzegać i nie pozwolić sobie na tą akcję. Zresztą nie należy współdziałać z tą akcją. Przecież dyrektorzy szkół nie są od sanitaryzmu. Szkoła to nie jest miejsce na takie akcje. To jest inny cel. Wszyscy zatrudnieni w szkolnictwie powinni sięgnąć do umowy o pracę. Czy tam umowa o pracę przewiduje ideologizację i narzędne używanie tych ludzi do spraw niezwiązanych z zawodem nauczania ludzi. Trzeba